Nie. Oh! To jest chyba jakiś żart. Siemanko ludziska, z tej strony Kinga. Triki z TikToka są zazwyczaj dziwne, ale w tym filmie będzie naprawdę jeszcze dziwniej. Triki z kredkami czy grafiką komputerową to dla mnie żaden problem, ale triki z innymi rzeczami już potrafią zaskoczyć. Zostawcie więc potężnego lajka pod filmem i suba ze wszystkimi powiadomieniami i zaczynamy testy. Triki z wybielaczem prześladują mnie już od dłuższego czasu. Za jego pomocą można robić naprawdę ciekawe, takie magmowo-ogniste wzory, choć bardziej w formie tie-dye. Ale szczerze mówiąc nie pomyślałam o tym, że można byłoby pędzlem malować po koszulce. To już bardziej leży w moim guście. Do tego triku potrzebny więc będzie wybielacz, ochrona na łapki. O tym zawsze trzeba pamiętać. Koszulki. Mam nadzieję, że przetrwają kontakt z wybielaczem, bo nie były drogie. Ale szczerze mówiąc, coś czuję, że i tak wylądują w śmietniku. Deskę kreślarską owinęłam workiem, jakże szczelnym, a następnie na to naciągnęłam koszulkę. W ten sposób materiał będzie naprężony i nie będzie się marszczyć podczas malowania. Polecam jeszcze do tego wziąć klamerki do prania. Nie zapomnijmy o ochronie stołu. Nie wiem, co by się stało na białym stole, ale wiecie, <laughs> wolę nie ryzykować. Przezorny zawsze ubezpieczony. Dodatkowo zrobiłam mały research w necie i zauważyłam, że niektóre osoby robią nawet spoko designy, choć niestety nadal są strasznie krzywe. To do końca mnie nie zachęca, no ale dobra, już nie ma odwrotu. Na początek uznałam, że przydadzą się testy na brudno. Rozwodniłam 1 do 1 wybielacz z wodą, a pierwsze próby odbyły się na skrawku fioletowego materiału. O tak.
2,000 years later.
Ja nie wiem, czy ten film nie będzie jednym wielkim failem. Co jest? My się z TikTokiem jakoś nie lubimy. Dobra, to serio nie ma sensu. Na jednym materiale wychodzi jakaś kałuża, a na drugim jest niby okej, ale nie do końca. Walić te testy. Lecę z koszulką. Nad motywem to się trochę zastanawiałam. Początkowo chciałam zrobić wzór z samych linii, ale wstępne testy uświadomiły mi, że na koszulce wychodzi to dość krzywo, a tego bardzo, bardzo nie lubię, więc z motywem musiałam pokombinować bardziej. Wzięłam więc coś w miarę bezpiecznego, czyli ćmę z czaszką.
No wiem, wiem, nie jestem jakaś super odkrywcza. Takich wzorów w necie jest aż za dużo, ale nie jest to żaden konkretny. Sam wzór czy ogólny kształt ćmy zrobiłam po prostu na wyczucie, byle to jakoś, wiecie, mogło współpracować z tym nieszczęsnym wybielaczem. Przeżyłam szok, bo na tej taniej szmatce to zaczęło jakoś wyglądać. Ale początek był aż zbyt obiecujący. Niestety nadal każda linia była strasznie krzywa i uwierzcie mi, ja nie mam problemów z kreskami, to ten wybielacz lubi robić sobie takie psikusy. <laughs> Powiem Wam szczerze, że zawsze wkurzały mnie takie lifehacki, bo wielokrotne doświadczenie w rysowaniu niekoniecznie przekłada się w pozytywny sposób na takie twory. Za to udało mi się znaleźć fotkę z bardzo estetycznymi pracami. To wygląda ciekawie, ale tak dobrych rzeczy jest strasznie mało. Zakładam, że w dużej mierze równość i jakość takich prac zależy od rodzaju koszulki, jej materiału i tego, w jaki sposób była ona barwiona, a do tego nie można zapomnieć o odpowiednim wybielaczu i jego mieszance z wodą. No, tak, więc ktoś ma tu bardzo dobrze ogarnięte. Niestety tradycyjnie takich informacji na TikToku nie znajdziecie, a to bardzo niedobrze. Przy okazji ten proces jest dość czasochłonny, trzeba zdecydowanie wspierać się suszarką, więc na dobrą sprawę większość pracy robi się na ślepo, tak kompletnie w ciemno. Ale przy moim wzorze pojawia się pierwszy problem. Ten wzór jest średnio brązowo-pomarańczowy. Na tej koszulce nie ma żadnych przejść. Po wyschnięciu miejsce kontaktu z wybielaczem zostaje białe. A tak raczej nie powinno to wyglądać. Ja wiem, że może za mocno tutaj dociskam albo za dużo nakładam produktu, jednak wcześniej zrobiłam takiego królika. Szczerze mówiąc, wolałabym Wam go nie pokazywać, ale zobaczcie tylko, jakie ma kolory. Zrobiłam go dokładnie w taki sam sposób, a kolory, właśnie ta rdzawość jest, ona tutaj występuje, więc da się? Da się. No, ale na tej koszulce wychodzi coś zupełnie innego. Jak? No jak? No chyba, że wiecie jak, to piszcie. Wiem tylko jedno. Nie jestem fanką wybielacza. To śmierdzi, praca nim jest wkurzająca, a kolor zmienia się kompletnie po wyschnięciu.
Oh! Tak, ja chyba po prostu lubię pełną kontrolę. Może założę tę koszulkę raz czy dwa, by straszyć pseudoartystów w piwnicy. <laughs> Kto wie, może dzięki temu podstawy będą jeszcze bardziej skuteczne. Ciekawa jestem, co Wy o tym myślicie. <laughs> Ja na pewno nie będę tego robić. Chociaż zabawa z wybielaczem podoba mi się tylko w jednym przypadku. Gdy ktoś korzysta z szablonów i atomizera do pryskania. Wtedy wygląda to bardzo elegancko. Ale malowane obrazki wybielaczem, a co gorsza, kiedy ktoś robi twarze, a potem jeszcze poprawia to markerem. Nie. Wygląda to jak ten płód z Rezydenta.
Mam teraz dylemat. Jak wcześniej widziałam ten wzór na stole, to on wyglądał fatalnie. Jest krzywy, ta czaszka wygląda beznadziejnie. Ale jak założyłam tą koszulkę, okazało się, że ta ćma bardzo dobrze rozłożyła się na ciele, jest w miarę symetryczna i całkiem <laughs> nieźle się prezentuje. Wiecie, z daleka jest całkiem spoko. No, z bliska to już widać te wszystkie mankamenty, ale przez to właśnie nie wiem, co o tym sądzić. Najlepiej będzie, jeśli Wy napiszecie mi w komentarzu, co sądzicie o tej koszulce. Czy Wam się podoba, czy jednak nie. Ale coś czuję, że do spania będzie ok.
Rysowanie papieru. Tylko na TikToku znajdziemy filmy, w których ludzie próbują udowodnić, że rysowanie pustym długopisem i pokrycie tego kolorem jest niesamowitym trikiem. Przecież to nic innego jak wygniecenia jakiegoś kształtu, wzoru czy faktury, przez co kartka jest pokrywana przez kredkę jak masło dziurawy chleb. I wygląda to beznadziejnie. Czy to serio komuś przypomina włosy? Wiecie, jedna ameba to wymyśliła, a inne lemingi zaczęły to powtarzać. Psychologia tłumu jest przerażająca. Bo ludzie zamiast korzystać z własnego mózgu, zachowują się jak rój ze StarCrafta z umysłem zbiorowym. Dobra, ale przetestujmy ten fenomenalny pomysł. Na początek długopis. Bo w końcu zawsze jest jakiś, który nie pisze. Mam tu niektóre tak stare i wygrzebane z czeluści szafek, że nie zważajcie na ich stan. Rysowałam nimi na kartce w kratkę, bo nie chciałam mieć małego wypadku podczas testowania tego niesamowitego triku. A tu widzimy złośliwość rzeczy martwych. Teraz to wszystkie piszą, a jak naprawdę potrzebuję długopisu, który pisze, to wtedy wszystkie nie piszą.
Incepcja. Ostatecznie znalazłam 3 niepiszące długopisy. Trochę mnie to jednak stresuje, bo w środku mam nadal końcówkę wkładu, no ale cóż, <laughs> najwyżej wezmę nową kartkę. Osobiście nigdy nie skorzystałam z tego triku przy rysowaniu kredkami, bo zwyczajnie skoro to jest, wiecie, zgnieciony papier, to już nie można po nim rysować, a nawet biały wzór nie jest tylko biały, przecież działa na nie światło, więc w niektórych miejscach będzie cień. Więc zestawienie tak intensywnej i płaskiej bieli nigdy nie będzie wyglądać naturalnie. A jak potrzebujecie takiej czystej bieli, to nie kombinujcie i weźcie po prostu białą poskę. To jest najlepsze rozwiązanie, bo jest najwygodniejsze. A to cholerstwo wygląda tylko fajnie na filmiku. Okej. Mam pewną teorię. W TikToku to tam linie były grubsze. To oznacza, że obrazek był mniejszy, ale też ta końcówka długopisu mogła być grubsza. Tak. U mnie różnice są minimalne, ale dobra, niech będzie. Wezmę ten drugi długopis i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest to dość irytujące, bo kompletnie nic nie widzę, co robię. Tylko pod konkretnym kątem mam zarys i muszę się strasznie nagimnastykować, by to jakoś się prezentowało. Jednak nadal mam mieszane uczucia. Dobra, do 3 razy sztuka. Tym razem jest to taki knypek, że żeby to w ogóle narysować, to musiałam wcisnąć nos w kartkę. Wymyśliłam sobie, że chcę w końcu uzyskać ten majestatyczny efekt zakolorowania kartki kolorem, aby w końcu ostatecznie wyłonił się uroczy króliczek. No i no niby tak ma to być, ale chyba jestem za stara na takie triki. Tym bardziej, że popatrzcie, jakiej one są wielkości. Ten jest kompletnym niewypałem. Ten jest taki w miarę, ale nie. <sighs> I to jest chyba jakiś żart. Ten cały trik to chyba rzecz, którą ludzie robią w ostateczności na marginesach w zeszytach, gdy się już naprawdę strasznie, strasznie nudzą. Czas na następny trik. Okej, ja wiem, to jest kolejna przeróbka postaci animowanej z ukochanej bajki. Ale kurczę, mi się to w ogóle nie nudzi. Jeśli ktoś robi to dobrze, to uwielbiam oglądać wszystkie przeróbki z postaciami tego typu. Tu mamy Elzę z bardziej realistycznymi proporcjami i...
Zdecydowanie wolę oryginał z bajki. Ta jest naprawdę dziwna. Ale uwierzcie mi, może być jeszcze dziwniej. Jak myślicie, co wyszłoby z potężnego Shreka? Ja wiem, że w bajce pokazali go jako boskiego przystojniaka. Jak mogłabym tego nie wiedzieć? Jednak spróbujmy pójść o krok dalej, zostawiając mu zieloną skórę. Tylko czy to będzie przeróbka taka bardziej creepy czy sexy? Niektóre rzeczy powinny pozostać w naszej wyobraźni na zawsze. Chociaż ta szczena... No, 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 zmysłowe usta. Oczy już nie są takie magnetizing i tu trzeba mniej przerabiać, a bardziej malować. To będzie epicka przeróbka. Krzaczaste, ale równe brwi, a co najważniejsze, to jego tęczówki. Tak wygląda normalny Shrek, a tak gdyby miał proporcje bardziej realne. Teraz wiem, że TikTok zniszczył moje dzieciństwo. No takiej mordy to bym się faktycznie bała. Choć bardziej pasowałby do UFO porno niż do <laughs> bajki o ogrze.
UFO porno!
Te memy boomerów. Klasyk. Trik na robienie skóry. Ja pierdzielę. Ten szkic to najbardziej creepy rzecz, jaką dzisiaj widziałam. Przy okazji zawsze zastanawiają mnie te rysy na kartkach. Skąd one się biorą? Niektórzy ludzie mają chyba problemy z agresją i wyżywają się na tych kartkach. Dlaczego w ogóle do filmów biorą taki papier? Czy oni korzystają z bloków zamiast, nie wiem, deski do krojenia? Dobra, ja naprawdę nie wiem, dlaczego tak bardzo mnie to drażni. Nie no, widać, że dość długo machała w jednym miejscu, ale to nie jest ani trochę estetyczne, a baza musi być dokładna. Do tego te tępe kredki. Dokładanie koloru nie pomaga. Serio, ja nie wiem, co to ma być za morda i nie wiem, co jest gorsze. Pokolorowana skóra czy naszkicowany portret? Co jej się z szyją stało? Czemu obojczyki nie idą z linią ramion? Dobra, to jest zbyt traumatyczne. Przebiło nawet Shreka. Dziwne triki okej, ale tego nie mam zamiaru testować. Nie, dziękuję. Oczko! No! I to wygląda naprawdę mega. I mamy tu pełny poradnik, co i jak jest zrobione. Znaczy, prawie. Wszystko jest omówione, ale oczywiście przy Liquify nie wspomniała, czego używa. Poradnik plus TikTok. To nigdy nie będzie mieć sensu. Ale spokojnie, wiem co i jak, więc poradzimy sobie. Tylko trzeba odpowiednio narysować oko. Oczywiście w szkicu nic się nie zmienia, za to przy warstwach w kolorze już tak. Można powiedzieć, że potrzebne są minimum dwie warstwy. Gałki ocznej, a nad nią będą powieki, rzęsy, błyski.
No. Jak ktoś nie umie rysować oka, to średnio ta zabawa może wyjść. Dlatego pamiętajcie, że jeśli chcecie się cieszyć nawet takimi pierdołami jak triki z TikToka i nie chcecie, by wyglądało to jak zleżała otwarta od miesiąca konserwa, to należy ćwiczyć podstawy, a wtedy nikt z Was nie będzie przegrywem. Tym bardziej, że do tego triku serio wystarczą podstawowe umiejętności i bycie wirtuozem nie jest wymagane. Teraz cień na gałce ocznej. Ten cień nie może być na warstwie z gałką, dlatego robię nową warstwę, wybieram czerń i przeciągam w górnej części przy powiece. Zmniejszam krycie i już mamy cień. Oczywiście, jak zawsze, upiększenia. Od Was zależy, jak długo rysujecie takie oko i kiedy ono jest skończone. Może też być bardziej stylizowane, mangowe, cokolwiek. Ale najważniejsze w tym jest to, by gałka zaczęła się ruszać. Dość spore znaczenie ma wielkość pliku. To powinno być naprawdę małe. Ja najczęściej rysuję wszystko w dużym rozmiarze, więc musiałam to oko zmniejszyć. W końcu przechodzę do Liquify i mając na opcji Push, ustawiam size na maksa. I mamy to. A im bardziej realistyczne oko, tym bardziej ten trik może być niepokojący. Ktoś się skusi na przetestowanie tego? Dajcie znać w komentarzu. Dzisiejsze triki były naprawdę nietypowe. Właściwie jestem zadowolona tylko z ostatniego. Pozostałe nie były do końca satysfakcjonujące. Jeśli chcecie zobaczyć więcej nietypowych trików na naszym kanale, to pamiętajcie o subie z dzwoneczkiem i wszystkimi powiadomieniami oraz łapce w górze. Wiecie, w ten sposób wy nie musicie ryzykować, a ja się pomęczę za was. Następny film tradycyjnie za tydzień w czwartek po godzinie 17:10. I niech podstawy będą z wami. Pa!